Dzień dobry, nazywam się Piotr Żytalik. Dzisiaj mam przyjemność przeprowadzić wywiad z...
Andrzejem Graczykowskim.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
To prosiłbym, żeby pan zaczął się przedstawić nam tutaj. Jak się rozpoczęło to wszystko?
Moje życie zawsze było związane z Gorzowem. Jestem rodowitym gorzowianinem, urodzony w 1955 roku, czyli mam obecnie 67 lat. I praktycznie kończyłem tutaj szkołę podstawową, kończyłem technikum elektryczne, wyjechałem na studia do Poznania, studiowałem na Politechnice Poznańskiej. Pomimo różnych ofert, które miałem wówczas pracy w innych miejscowościach w Polsce, zdecydowałem się wrócić do Gorzowa. Na studiach poznałem moją małżonkę ukochaną, mam dwójkę dzieci. Żyjemy szczęśliwie w Gorzowie, jesteśmy zadowoleni w ogóle z tego, że żyjemy w Gorzowie. Po studiach, wracając do Gorzowa, powstawał nowy Ursus. Na obecnej strefie na Baczynie. To były potężne hale i trzeba było zakupować nowe urządzenia, nowe maszyny pod produkcję ciągnika Massey Ferguson Perkins. I ja miałem odpowiadać za organizację techniczną, czyli za sprowadzanie tych maszyn, uruchamianie tych maszyn i rozpoczęcie produkcji ciągnika licencyjnego na licencji angielskiej. Oczywiście, jak wróciłem po studiach, jeszcze Ursusa na Baczynie nie było, dlatego pierwszą moją pracą to było stanowisko mistrza na odlewni, która mieściła się na ulicy Przemysłowej. Obecnie mniej więcej są to okolice Nowa Parku i rynku, który tam jest, taki rynek hurtowy.
Takiego ryneczku takiego.
Czyli te wszystkie hale, które tam jeszcze zostały, plus Nowa Park, to był cały teren Ursusa.
Mistrzem, czyli?
Czyli kierownikiem zespołu ludzi, który odpowiadał za utrzymanie techniczne odlewni. Tam były dwie odlewnie, właściwie trzy, bo jeszcze była odlewnia aluminium. Później byłem kierownikiem oddziału automatyki, który organizowałem, głównym automatykiem. W międzyczasie kończyłem studia podyplomowe organizacji i zarządzania. No i w roku 1993 zostałem dyrektorem naczelnym Ursusa i tą funkcję pełniłem przez 7 lat.
Z czego wynikały tak te liczne awanse? To bardzo pełno jest sukcesów, tutaj pasmo sukcesów. Z czego to wynikało? Jak pan sądzi?
Trudno powiedzieć do końca. Wydaje mi się, że z jednej strony jest to osobowość. <clears throat> Jakoś zawsze udawało mi się, czy byłem, moje predyspozycje były ukierunkowane do zarządzania zespołami ludzkimi. Czyli jak zostałem postawiony po studiach od razu do zarządzania dużym zespołem ludzkim, bo nawet mistrz miał ponad 50 osób. Także ta moja kariera zawodowa szła w kierunku zarządzania zespołami ludzkimi. I wydaje mi się, że to mi się udało aż do mojej emerytury, chociaż dalej działam społecznie, ale działam też i z zespołami ludzkimi mi się doskonale pracuje. Ponadto mówię, czyli od mistrza poprzez kierownika do dyrektora Ursusa, później następny okres to jest rok 2001, czyli przejście do fabryki maszyn do drewna Gomat, to było przedsiębiorstwo państwowe. W 2003 roku nastąpiła prywatyzacja Gomadu, znalazłem inwestorów strategicznych i można powiedzieć, że ta fabryka produkowała najnowocześniejsze maszyny nie tylko w Polsce, ale i w Europie i na świecie. Wystawialiśmy się na targach i europejskich, i polskich. Kierunki eksportu to były od Stanów Zjednoczonych, poprzez Australię, Afrykę, rynki wschodnie, ale gro tutaj w Polsce, gdyż Polska jest takim, można powiedzieć, europejskim centrum produkcji mebli. To tutaj są produkowane meble ikeowskie na przykład, o czym niewielu wie, że centrum produkcji mebli Ikei to jest właśnie w Polsce. Tych fabryk jest kilkanaście olbrzymich. A Gomat produkował automatyczne obrabiarki do obróbki drewna o olbrzymiej wydajności, które były poszukiwane na wszystkich rynkach. Także ta kariera, można powiedzieć, trwała aż do mojej emerytury, czyli do 2020 roku, gdzie przeszedłem na emeryturę. Jednocześnie w 2008 roku wspólnie z szefami firm gorzowskich, kilkoma szefami firm gorzowskich z branży metalowej, był taki projekt transgraniczny czy polsko-niemiecki, właściwie to był projekt europejski, ale sparowano nas z Niemcami. Utworzyliśmy Lubuski Klaster Metalowy, który będzie obchodził w przyszłym roku 15-lecie działalności. I moja działalność równoległa do zarządzania fabryką maszyn do drewna Gomat to była działalność związana z Lubuskim Klastrem Metalowym.